Rozdział pierwszy. Ściśle tajna informacja. Pawilon słoni po brzegi wypełniony był snem, tak jak całe zoo o tej porze. Spokojne oddechy, chrapania, przewracania się z boku na bok. Te odgłosy snuły się po alejkach ogrodu i wypełniały jego każdą wolną przestrzeń. Miasto ze swoimi przepełnionymi wiecznym szumem i hałasem ulicami, chodnikami i domami odpływało gdzieś daleko i nic nie zakłócało spokoju szybujących po sennych krajobrazach zwierzaków. To ranne uśpienie przeciął nagle dźwięk kroków. Puzon otworzył oczy i zaczął nasłuchiwać. Przez te wszystkie lata spędzone w ogrodzie nauczył się dokładnie rozpoznawać nastrój swojego opiekuna. Słysząc, jak nadchodzi, już z daleka wiedział, czy jest zatroskany, czy radosny, jakiej muzyki słuchał rano i jakie wrażenie wywarła na nim poranna lektura gazety. Dzisiaj kroki brzmiały zupełnie inaczej. Kroki zbliżały się, a Puzon odnajdywał w nich niespotykane do tej pory napięcie. Jeszcze chwila, dwie i kroki były już przy pawilonie. Zgrzyt klucza w zamku, drzwi otworzyły się i opiekun wszedł do środka. W milczeniu skinął głową, a potem na palcach podszedł do Puzona. Na palcach, bo w pawilonie spał jeszcze jeden słoń. Kajtek. A informacja, jaką opiekun chciał przekazać Puzonowi, była ściśle tajna. Skaczesz dzisiaj, wyszeptał. Dzisiaj? Puzon ze zdziwienia uniósł trąbę. Zamknęli zoo dla zwiedzających. Dyrekcja ma jakąś ważną konferencję na mieście. Nikogo tu nie będzie. Masz dwadzieścia cztery godziny. Jak się nie zmieścisz, to leżymy. Zmieścisz się? Powinienem. Puzon zmarszczył z namysłem czoło.